Czwarta niedziela Wielkiego Postu. Przypomnę, że Wielki Post jest czasem, kiedy według Bożego Kościelnego prawa mamy się przynajmniej raz wyspowiadać, by w czasie wielkanocnym Komunię Świętą przyjąć. Oczywiście ze spowiedzi warto zdecydowanie częściej korzystać, ale kilka słów może dzisiaj o samym żalu za grzechy jako jednym z warunków sakramentu pokuty i pojednania. A zachęca nas do tego dzisiejsza Ewangelia według świętego Łukasza. Jest to opowieść o synu marnotrawnym, miłosiernym ojcu i o starszym synu. Skupię się tylko na niektórych fragmentach, by pokazać, jak święta Urszula zachęca nas i zaprasza do żalu za grzechy. Otóż pamiętamy, że kiedy syn, młodszy syn, otrzymał to, co mu się należało, kiedy to roztrwonił, pracuje w bardzo trudnych warunkach, właściwie nie ma się czym pożywić i wtedy przychodzi refleksja. Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca, powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec, wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję, ucałował go. A syn rzekł do niego: ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: przynieście szybko najlepszą suknię, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę, sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
Wspaniale, kiedy się odnajdujemy na tych ścieżkach Bożych, kiedy powracamy do Boga. I aby to uczynić całym sobą, trzeba wzbudzić w sobie żal. Żal za te wszystkie nasze niedoskonałości, słabości, grzechy, które popełniliśmy w swoim życiu. Żal za grzechy, pisze święta Urszula, opiera się na poznaniu mojej nędzy. Daje zrozumienie, że za grzech należy mi się kara. Jeżeli rozważamy grzechy, któreśmy popełnili, daleko mniej cierpimy, aniżeliśmy zasłużyli. Jeśli naprawdę za grzechy, za nieprawości żałuję, będzie we mnie zrozumienie, że właściwie zasłużyłam na to wszystko, co najgorsze. Zawsze za wszystko Bogu trzeba dziękować. Jak wielką czułabym wdzięczność dla Ojca mego w niebie, który nie według swej sprawiedliwości, ale według ogromu miłosierdzia swego ze mną postępuje. Z jakąż wdzięcznością, pełną miłości tuliłabym się zawsze w szczęściu, w cierpieniu, w oschłości, w pociechach do stóp boskiego Mistrza, który z nadmiaru dobroci swej nadłamanej trzciny nie złamie i gasnącego knotka nie zgasi. Stosunek mój do Boga byłby pełen miłości, pełen wdzięczności, ale zarazem pełen głębokiej czci, wypływającej z poczucia mej nędzy i niskości. Warto zobaczyć swoją nędzę, zanurzyć ją w Bożym miłosierdziu i wzbudzać w sobie żal, ale także wdzięczność Bogu za Jego miłość i miłosierdzie, bo On naprawdę nas kocha, na nas czeka i nam zawsze przebacza.